Chyba.
Soprano.
Agenci Blackwood opanowali Bliski Wschód jak stonka i odwalają krytą robotę, gdzie się tylko da.
Trzeba pamiętać, że to szalony.
Ich zamiary są jasne. Chcą przejąć źródła energii w całym regionie. Trzeba powstrzymać ich zakusy. Musimy zlikwidować wszystkich agentów Blackwood.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem OROCHI, jest ze mną Dominik.
Witam.
I gramy w Warface'a, pewnie jest wiele osób na TS-ie, tak podejrzewam. Pewnie nie poszli sobie w pizdu, bo po co?
No nie.
A no widać, nie są w grze, ale są tutaj.
Dokładnie tak.
Tak.
Czuwają nad naszą dyskusją.
Ktoś musi być ten odpowiedzialny.
Dokładnie.
Czy to medyk padł? Czemu medyk go nie podniósł?
Nie, strzelec.
Wyborowy.
A w to już nie wnikam. Aha, to jest zakaz broni, no ale chuj, kurde, po arabsku czy w jakimś innym języku napisane jebać.
Brawo. Po prostu mu pogratulować głupoty.
Aha.
Innej inteligencji.
A, zabiłeś go, okej.
No to nie moja wina, podchodzi pod celownik, jak ja strzelam, kurwa, to jego wina.
Chyba nigdy na szalonym nie grał, udaje. Myśli, że jest kozakiem. Uważa się za takiego.
No. Tu się nie robi gwałtownych ruchów w prawo, w lewo.
Ale zobacz, jakiego rosza on robi skubany. Pierwszy od razu wybiega przed szereg i chuj.
No zaraz coś padnie.
Może lubi.
Dokładnie. Może lubi być pierwszy.
Może lubi, no.
Echu, co tak cicho siedzisz?
Nie wiem, oglądam Naruto.
Nadrabiaj, nadrabiaj.
To może my nie będziemy przeszkadzać.
Ta nie przeszkadzacie.
No.
Ale macie w końcu meczek czy nie?
Tak, mamy.
Ale przydałbyś się.
Ta, powiedziałem 20:50, znajdźcie jeszcze ten meczek. Znaleźliście meczek, więc jest dobrze.
Nie wiem.
No nie jest dobrze, bo akurat nie misja specjalna, tylko kooperacja.
Jak nie?
Od tego zacznijmy, na tym skończmy, dziękuję.
Yes.
Kooperację to z randomami można zrobić, ale misji specjalnych to nie ma chętnych.
No zaraz pójdę już, jak tak krzyczysz na wizji.
O nie.
To dobra.
No, no. Teraz to miejsca nie ma.
Okej, okej. Ta, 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 ta.
Saper poszedł.
<laughs> No jest miejsce.
Łapaj.
Pensja!
Spoko. Tak nie trafimy, co ty.
No, trzeba by tam odskoczyli mu do tyłu.
Ja na razie nie mam jak przebiec, bo mnie napieprza.
Mi też. A chyba tą samą broń co ja, mi się wydaje.
Niemożliwe, bo akurat ja jestem inną klasą i każdy ma inny gatunek broni.
Nie, masz inną, no.
Ty masz taki karabinek, ja mam bardziej nie wiem co.
Nie.
Też, ale karabinkowe, ale inne. No, medyk jakoś tam strzela ładnie. Chociaż nie umywa się przy docusie, no.
Po co on to krzywa?
<laughs> Dzięki, dzięki.
Spoko.
Chcesz mnie bardziej zachęcić do grania po prostu, ty cwaniaczku.
Nie.
No,
Ja nawet nie planowałem tego.
tak między nami, nie? Dotus jest najlepszy, no.
<laughs>
Szkoda, że go tu nie ma, nie? Kurwa.
No.
Dobra, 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 cwaniaczki.
<laughs>
Ja wiem swoje, jak wy to potraficie mnie nazywać.
Tak mu słodzimy, a ten dalej nic. Dobra, ja właśnie.
No, biją mnie, biją mnie.
Widzicie, jak ja twardy, gruboskórny człowiek ze mnie jest?
Jest najgorszy.
<laughs> I prawidłowo.
Teraz w drugą stronę podziałamy.
<laughs>
O proszę, nie musisz się prosić o ten pancerz.
O Boże, paski skórą muszę zdobyć.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Dobrze, że mam tutaj obok jelonki. Jelenie, jelenie, gdzie wy jesteście? Echu, ja nie widzę jelonków. Halo, czuję się oszukany.
A, to pewnie dlatego, że już je wybiłem.
Nie, są!
Jakieś zostały, muszę wrócić. To czekajcie, muszę wrócić do Skyrima.
<laughs>
Ja kogoś zabiłem, no.
Czekajcie. Czuję kłopoty.
Achtung!
Dobra, żyję.
A OROCHI. Krok dalej i byś miał mój pocisk w głowie.
Mhm. Aha, fajnie.
No.
Nie poczułem.
No mówię, jakbyś krok dalej poszło.
Widzisz, ja mam farta czasami.
Ja spadłem.
Już kończę.
Musz... Łuki.
Co złe, to nie ja.
Tak, tak.
Ja wcale w ciebie, Dominiku, nie strzeliłem. To by się może wydawać.
No tak. No tak, no.
Dominiku, pamiętaj.
RPG. Been down.
Nie wspominaj mi o RPG, proszę cię.
Poczułem.
A tak fajnie lecą te pociski, nie? Tak słodko. Takie skromne, nie? Niby nie krzywdy nie robią, od razu zabijają.
Niby nic. Jakiś cię kolega popchnie spoza tego barierki albo coś i nagle taki pocisk nie staje się taki przyjemny, tylko bardziej taki, no, nieprzyjemny.
Tak, cię przyblokuje.
No i ładnie.
Okej.
Tak jest. Czekamy na meldunek. O nie!
To się tak cieszę, wow. No mechu, halo, miałeś wybić tej Jolonka, nie wybiłeś żadnego.
Strzelają Niemcy. Ale dostałem.
A ja zabiłem tylko dwóch.
A ja jednego. A nie, to dwóch na całą mapę, fajnie.
No!
<laughs>
<laughs> Na całą jedną planszę, no.
Nie ma to jak. Dobry skill. Ale nie, ty pomocny jesteś.
Dokładnie.
Ty nas rozwalisz.
Ja odnawiam ciągle wam tarczę.
Dobra, dawaj Ruduś z tego działa.
Mhm. Na razie nie mogę wskoczyć tam na górę.
Strzelają. Jebany.
Jest!
Jaki parkour to jest, kurwa.
<laughs> No!
Ej, po prawej.
Trzeba ułożyć.
Ja za to na lufie posiedzę.
No spoko, widzę cię.
Spadłem.
Pewnie jeszcze nie raz wsiądziesz. Ole jebo! Nie wiem, kto tam był, ale pierdutnął.
No, co to było?
Ale pewnie.
Aha, no tak.
Skąd?
Brawo ja, no snajper tutaj z daszku taki.
Mhm. Kurwa, Magic biega bez amunicji, co za...
Ja się wskrzeszę lepiej, ale zostało mi dwa, tylko dwie mam mety.
Nie musiałeś, wiesz, tu jest restart.
Aha.
Znaczy ten.
Okej. Nie wiedziałem, wiesz, nie pamiętam tak tej mapy do końca. Dostał.
A, wziąłeś mi kill.
Ja mam tylko 4 kile, no nie czepiaj się.
No w sumie.
Coś nabić trzeba.
Ja przez niego przestrzeliłem. Ja mu w głowę mojemu trafiłem i zabiłem przeciwnika przy tym. Co to był za kill?
Dobrze, że nie zabiłeś swojego.
No.
To by się wkurwił gościu.
Ja pamiętam raz tak ze snajperki jakoś, że trafiłem mojego, zabiłem, ale też przeciwnika trafiłem w głowę.
A ja jak ten, grałem z randomami ostatnio, nie? To mnie kurde jeden pod koniec filmu zajebał. Nożem.
Nie.
Nie mów o noże, o nożyku było, ja pamiętam. Ja mam traumę do dzisiaj tego trochę.
Aha.
Z nożownikami.
No, żeby swój zaatakuje swojego.
Zamiast z drużyną to ja tutaj sam sobie na czołgu siedzę. Uj, jak pierdolnie to będę czuł.
Jedzie ten czołg tam w ogóle.
Jedzie. Potwierdzam.
Tak się wydaje, jakby stał.
Głupia lufa, no. Musiałem spaść. Wiedziałem, że było to złym pomysłem. Nie musisz prosić, nie musisz, spoko.
Dzięki. No i bardzo dobrze. O to chodzi.
Snajperowi dam.
Okej. Ja się będę respić.
Dzisiaj z Dosusem próbowaliśmy tą mapę, ale nam nie wyszło pod koniec.
RPG.
O której mówisz?
Jaki to jest tryb?
O tej mapie z kooperacji, poczekaj.
To jest na szalonym?
Na szalonym, no.
To jest szalony teraz?
Mhm.
A, czołg.
Tak, czołg, no to z czołgiem. To nam nie wyszło.
No,
Ej, jak
Tak jakbyśmy chcieli.
przynajmniej jak snajper i medyk <laughs> nic nie potrafią wyleczyć. Nie mówię to o mnie, tylko o innych.
No oczywiście, przecież.
No, akurat OROCHI może potwierdzić ten de facto, bo jak go cały czas ratowałem, to raczej może powiedzieć, że tam 13 ożywionych typów, co z czego nasz medyk na samym początku udowodnił, że jest bardzo dobrym medykiem, nie żeby coś, nie, wcale. I w ogóle medyk na początku powinien ginąć.
No.
Tak wychodzi z helikoptera i nagle pach, pod medyku. No więc no. No.
Jeden nasz padł. Aha, okej. Coś go zajebało ewidentnie.
Klikniecie medyk, może przybędzie.
No, snajper wychyl główkę. O, jak posłuchał.
No co za kurwiszon idzie za chwilę ten medyk.
<laughs> Robię wszystko, co w mojej mocy.
OROCHI.
Słucham, coś źle robię?
Pod lufę podchodzisz. Się boję.
No ja tutaj ganiam was z tym pancerzem, żebyście mieli. Nie pamiętam, czy to koniec, ale chyba tak. Nie wiem, czy dalej pojedzie.
Ja się teraz muszę zastanowić. Kto mnie strzela?
No ten...
Snajper?
Nie, medyk.
Nie, co ty, nasz medyk pojebany.
Gdzie?
No niech strzeli jeszcze raz, to go zajebę na miejscu.
Nadlatuje helikopter. Przygotować się do ewakuacji.
Dominik!
Idiota.
Ty kurwo.
Pozabijał wszystkich idiota. Który to ma nick? Od razu report poszli, nie ma kurwa.
No pojebany.
Co? Przegrałeś przez medyka?
Nie, medyk zajebał każdego.
Czemu?
No bo jest pojebany.
Ewakuacja w toku, macie tylko 20 sekund.
No to zajebistego debila macie.
Od razu report pod tytułem zajebcie chuja, banujcie go.
No.
Zwakujcie go póki możecie, zanim się nie rozmnoży.
No i znowu mi się klawa zjebała, bo zamiast Z to Z mi pisze.
Ej, to był trudny czy szalony, naprawdę.
Szalony.
Ej, to za łatwe było na szalone.
Tak, chcecie, żebym ja już doszedł do gry?
Ja
No możesz wejść.
Jak chcesz.
mam pomysł na reporta, a ten report brzmi gorszy niż mechu.
Jak?
Mechu, dołączamy tam do nich?
Pojebany ten typ.
Z czego będę musiał się tam...
Nie, ja zaraz kończę.
No dobra, to czekajcie, ja tylko zrobię sobie zakupy.
Cię lubił paciorek i stagnić, nie?
Ja już idę tam do was, bo mogę.
Mhm.
Bo te wasze szochy są żałosne aż.
Aha.
Co by tu wziąć? Szkło nie, słomy nie. Kurde, co za biedak.
Tutaj kończymy odcinek. Dziękuję za uwagę. Na razie, hej.
Do widzenia. <laughs>